Dwudziestu czterech uczniów z trzynastu szkół podstawowych na terenie gminy Dębica otrzyma dwadzieścia dwa laptopy i dwa tablety. Przyznanie grantu odbyło się w ramach projektu Zdalna Szkoła.
Dokonaliśmy wcześniej diagnozy, diagnozy przygotowania, jak i komunikowania się dyrekcji z nauczycielami, a nauczyciele z poszczególnymi uczniami. Również jeśli chodzi o sprawy techniczne, dostępność do sieci i potrzeby techniczne. Także my się przygotowali w tym względzie. I chcę powiedzieć, że wcześniej już zakupiliśmy kilka urządzeń. Natomiast teraz z Ministerstwa Edukacji otrzymaliśmy osiemdziesiąt tysięcy złotych. Bardzo to jest istotna pomoc.
Program ten zakłada wyeliminowanie terytorialnych różnic w możliwości dostępu do szerokopasmowego internetu o wysokich przepustowościach.
Zostaną przekazane pewnym kluczem. Przede wszystkim będziemy kierować dla tych rodzin wielodzietnych, ale i również mamy dla niepełnosprawnych zakup drukarki. Oczywiście ona może nastąpić tylko z własnych środków, ale i również taka potrzeba jest.
Parametry sprzętu mają spełniać wszystkie wymogi do pracy zdalnej ucznia.